Uchwała w sprawie powołania Komisji Opieki Socjalnej, Zdrowia i Bezpieczeństwa Publicznego. Proszę o zgłaszanie kandydatów. Radny Witek.
Chciałbym zgłosić kandydaturę Sławka Parola.
Czy radny Parol wyraża zgodę?
Tak, wyrażam.
Proszę o zgłaszanie kolejnych kandydatów. Radny Parol.
Krzysztofa Olczaka radnego.
Czy radny Olczak wyraża zgodę?
Wyrażam.
Radny Sobierajski.
Zgłaszam Andrzeja Pszczółkę.
Wyrażam zgodę. Proszę o zgłaszanie kolejnych kandydatów. Radny Faryszewski. Czy radny Benza wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Sławomir Benza, dziękuję. Kto zgłasza kolejnych kandydatów? Radny Ozimek.
Zgłaszam kandydaturę radnego Mirosława Faliszewskiego.
Czy radny Faliszewski wyraża zgodę? Nie wyraża. Proszę o zgłaszanie kolejnych kandydatów. Radny Olczak.
Panią Burakowską.
Czy radna Burakowska wyraża zgodę? Dziękuję. Proszę, radny Parol.
Radnego Darka Witka.
Czy radny Witek wyraża zgodę? Nie widzę zgłoszenia kolejnych kandydatów, a więc zamykam listę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za powołaniem Sławomira Parola? 4, 15. A więc wszyscy radni podpisali się za Sławomirem. Kto jest za powołaniem Krzysztofa Olczaka? Wszyscy, 15 radnych. Kto jest za powołaniem Andrzeja Pszczółki? Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał?
Kto jest za powołaniem Sławomira Bęzy? 13 radnych, tak? 13 radnych. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Dwóch radnych się wstrzymało. Kto jest za powołaniem Anny Burakowskiej? 12, tak? 13 radnych, bo tak patrzę, że 13. Jeszcze raz może poproszę. 12 jednak dobrze. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Trzech radnych się wstrzymało. Kto jest za powołaniem Dariusza Witka? Dziękuję. Zdążyła Pani, Pani Zosiu? Jest 8, tak? Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Siedmiu radnych się wstrzymało. Do Komisji Opieki Socjalnej, Zdrowia i Bezpieczeństwa Publicznego zostali wybrani Krzysztof Olczak, Sławomir Parol, Andrzej Pszczółka, Sławomir Bęza i Anna Burakowska. Proszę o odczytanie uchwały radnego Ziółka.
Uchwała nr 2/8/14 Rady Miejskiej w Tarczynie z dnia 10 grudnia 2014 roku w sprawie powołania Komisji Opieki Socjalnej, Zdrowia i Bezpieczeństwa Publicznego.
Na podstawie artykułu 21 ustęp 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 594 ze zmianami i paragrafu 49 ustęp 1 punkt 2 Statutu Gminy Tarczyn, uchwała nr 19 łamane przez 142 łamane przez 03 z dnia 11 grudnia 2003 roku Rady Miejskiej w Tarczynie w sprawie uchwalenia Statutu Gminy Tarczyn, Dziennik Urzędowy Województwa Mazowieckiego nr 318, pozycja 10129 ze zmianami. Rada Miejska w Tarczynie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuję Komisję Opieki Socjalnej, Zdrowia i Bezpieczeństwa Publicznego w składzie: Krzysztof Olczak, Sławomir Parol, Andrzej Pszczółka, Sławomir Bęsa oraz Anna Burakowska. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.